Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o pejzażu, czyli obrazach przedstawiających krajobraz, widok natury albo otoczenia miejskiego. Ale czy żeby malować takie obrazy, trzeba od razu jechać na wakacje? Może wystarczy podejść do okna? Czy widok za oknem może być ciekawy? Stanisław Wyspiański, kiedy zachorował i przez całą zimę nie mógł opuszczać swojej pracowni, postanowił namalować to, co widzi z jej okna. Był to widok na kopiec Kościuszki. Czy był on zawsze taki sam? Zobaczcie, jak wygląda jego widok, to co widział ze swojego okna o różnych porach dnia, przy różnej pogodzie. Raz jest słoneczny, raz ponury i smutny. Takich obrazów powstało w sumie około czterdziestu. Innym artystą, który uwiecznił widok ze swojego okna, był Władysław Podkowiński. On widział ze swojej pracowni Nowy Świat. Zobaczcie, jak wygląda to, co zobaczył latem, to, co widział zimą. Wy też wyjrzyjcie przez okno, a właściwie wyglądajcie przez nie o różnych porach dnia i przy różnej pogodzie. Czy widok będzie zawsze taki sam? Spróbujcie udokumentować wasz widok z okna. Możecie go narysować, namalować, a może po prostu zrobić zdjęcie albo serię zdjęć pokazujących, jak zmienia się ten wasz widok z okna. Powodzenia, miłego wyglądania. Czekam na wasze prace.